Wysadzamy dzisiaj nasiona do doniczek. Mamy czarnoziem i taką zwykłą brązową ziemię. Pomidor karłowy typu cherry. To będzie hit tego lata. Pomidor maskotka. Pod nadzorem ogrodniczki.
Ja się, ja do tego ręki nie przykładam. Proszę moim nazwiskiem się tutaj nie posługiwać.
Tak to wygląda, jak już jest wszystko pięknie posadzone. I zobaczymy, co z tego urośnie. Proszę Państwa, proszę spojrzeć, dzień czwarty, moje pomidorki wyszły. Papryka trochę zawstydzona, jeszcze nie za bardzo. No ogólnie to jestem bardzo zadowolony z tych pomidorów, że tak ładnie rosną. Zobaczymy, co dalej się stanie. Przy współpracy przepięknej naszej pomocnicy mamy oto takie pomidory już rozsadzone wszystkie w swoich małych doniczuszkach. Pomidory są takie wielkie, że na całym parapecie zajmują miejsca. No ten to już przeszedł samego siebie. Taki pomidor wielki z pestki. I przesadzamy go do doniczek większych domowych. Proszę bardzo, właśnie Klaudia tu przesadziła do takiej wielkiej donicy. I on już tak wygląda. I teraz będzie rósł na balkonie, a resztę pomidorów zasadzimy na działce. Proszę Państwa, niestety chyba nie urodzaj w tym roku. Mało było podlewane. Pomidory, no są, ale takie w bardzo słabej kondycji, już wsadzone są do ziemi, ale to chyba nie jest to. Chyba w tym roku <laughs> nie będzie plonów. No niby padało, ale tu gałęzie połamane, zawierucha chyba była duża. Słaba kondycja tych pomidorów. Co jest? Może znawczyni kwiatków się wypowie. Co pani myśli o tych pomidorach?
<laughs> Agonia.
Tyle roboty i niestety, <laughs> ale może coś jeszcze wyjdzie. Smutne. Smutne są te pomidory. To już chyba jest ostatnie wejście, bo pomidory, no, jest duży nieurodzaj w tym roku. Susza i po prostu, no, stało się tak, że one są takie o. O, proszę zobaczyć. Chyba nie będzie dzisiaj e, pomidorów.
Na szczęście część zostało ocalone.
Tak, proszę Państwa, to jest ten zwrot akcji, którego się nikt nie spodziewał. Jesteśmy w szklarni. Jesteśmy w szklarni, gdzie rozdzieliliśmy część tych plonów. Proszę popatrzeć. Tamten to jest z mojej pestki hodowany. Zaraz Państwu pokażę. No może nie wszystkie tutaj Ale widać, te najmniejsze to są właśnie te. Nikt się nie spodziewał, że jednak z tego coś się uda, a jednak. Nareszcie trochę kropi deszcz. Jesteśmy na działce. Pomidory no nie są za bardzo urodzajne w tym roku. Ten jeszcze trochę zieleni ma, ale tego to już chyba no nie będzie owoców. Są bardzo słabej kondycji, ale poczekałem jeszcze trochę. Nie wyrokujmy już na pewno do końca. Ale to nie jest jeszcze okres zbiorów, więc nie niepokójmy się. Może coś po prostu z tego będzie. Jeszcze troszkę chyba trzeba zaczekać. Będziemy je tu odwiedzać, jeśli to w ogóle pomoże. <laughs> Dzisiaj super nowina nas spotkała. Proszę spojrzeć. Te wszystkie pomidory, których myśleliśmy, że już śmierć czekała, proszę spojrzeć. Co tu się dzieje? To jest niemożliwe. One zaczęły owocować. Krzak no nie jest najlepszej jakości, ale są pomidory. Dwa super pomidory na tym krzaku. Prawie zdechłym krzaku na suchej ziemi. To za dorodne plony w tym roku. O, ale pięknie. Proszę Państwa, szczęśliwy dzień. Już miałem je wyrywać, ale jednak zaowocowały i teraz podlewamy. Jest już czerwiec? Kurwa, wdepłem w kaktusy.
Kurwa mać, no.
No to dobra, proszę Państwa, jest już czerwiec. Muszę Państwu pokazać super relację. Trzecia część przedzielonych pomidorków. W cieniu tej pięknej palmy rosną sobie wspaniałe pomidory. Zielono, jakby w dżungli, jakby w buszu. Tu są jakieś małe kwiatki. Tu są, a gdzie są gdzieś jakieś owoce? Proszę Państwa, proszę tylko spojrzeć, jakie dorodne okazy. Tu nawet jest. Ależ to jest niesamowite, że one jednak z pestki dojrzały.
Nie wywa...
Na tą działkę trochę rzadko przyjeżdżamy i było tak ładnie, ale wszystko zarosło, jest wszystko zielone. Ale za to zbliżamy się do najciekawszego momentu. Te pomidory, które już miały być zmarłe. Cóż za olbrzymie okazy. Proszę tylko doświadczyć tego samego, co my. Toż to są niesamowite, monstrualne okazy. Tak wygląda ten ogród. Zaniedbany. Proszę tylko spojrzeć na ten urodzaj, który nas spotkał na suchej ziemi. Bez podlewania praktycznie. Co tu się pięknego stało w dniu dziewiątego lipca? Będziemy mieli pierwszą degustację. Co tu za obrodziły? Jaka ilość owoców na każdym krzaku. Obrodziły.
Proszę popatrzeć. Specjalnie dla Państwa przeprowadzimy degustację. Sprawdzam miękkość odpowiednia. Urwiemy te dwa piękne owoce i poczęstujemy naszą degustatorkę. Proszę skosztować ten piękny owoc i wypowiedzieć się, co Pani myśli na temat jego wspaniałego smaku. Bez soli, czysta natura, bez nawozów, nieobsikane.
Pyszne.
Pyszne, soczyste, słodkie.
Mhm. Mhm. Spróbuj, proszę.
Mm.
Słodkie nie.
Nie są słodkie? A jakie?
Kwaśne.
To jest ten pomidor. Miękki, sprężysty. Zaraz wgryzę się dla Państwa w jego strukturę i ocenię smak. Mm.
O, a ten się nie trzyma.
Mm. Własnoręcznie wyhodowane, przepyszne mm. Wnętrze o niesamowitej konsystencji, słodycz, odpowiednią dobraną dawką czynnika kwasowości. Drugiego pomidora postanowiłem zjeść w otoczeniu domku plażowego z palet i w otoczeniu tej pięknej palmy tropikalnej. W tym pięknym miejscu usiądę sobie pod palmą, żeby to było właśnie fajnie, ładnie. I teraz dokonam degustacji e, wspaniałych plonów, jakie dała nam Matka Ziemia, Matka Natura. Praktycznie nie wkładając w to ani trochę wysiłku, nawet nie podlewając tego zbyt często. O Jezus, jak to jest cudownie. Dla Państwa zjadam pomidora. Mm, mm. Aż, aż trysnął mi na czoło. Doznałem wytrysku z pomidora. Własny pomidorek. Jeszcze zobaczymy, co słychać na naszym balkonie. E, jesteśmy na przełomie lipca i sierpnia. E, Klaudia właśnie zrywa pomidorki. E, pokaż, co tam przepięknego. To są plony z balkonu?
Proszę Państwa, koniec lipca.
Te kiście pełne wspaniałych pomidorów. Jesteśmy w dżungli pomidorowej. Coś czuję. Mm. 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 Ale chce pani skosztować pomidora?
Tak. Dobry. Trochę za gorący. <laughs> Pyszne w
Proszę tylko popatrzeć. Plantacja, ogromne ilości. Na każdej gałęzi pełno kiście, plony. Gościmy dzisiaj Pawła. Paweł dla Państwa przeprowadzi degustację pomidorów. Paweł, wybierz sobie jednego pomidora i spróbuj. Wybierz sobie najpiękniejszego, najbardziej czerwonego. Oczywiście. Wybierz, wrzuć go całego do ust, spróbuj. Opowiesz o swoich emocjach.
Ale siknęło. No i co w smaku?
Mm. Delikatnie muska wargeczki. Mm. Odrobinę słońca Toskanii. Muśnięcie poranka i delikatna kwasowość.
Dzięk- dziękujemy temu koneserowi za opinię. Proszę Państwa. Co?
Tyle czerwonych pomidorów dzisiaj zebrałam.
Sierpień. Proszę zobaczyć. Pomidory już gniją na krzakach, ponieważ nie zbieraliśmy ich. Urywamy tego pomidorka pysznego. Mm, mm. Mm, tak słodkie, tak niesamowite, że po prostu nie mogę się doczekać, kiedy zerwiemy je wszystkie i zrobimy z nich sałatkę pomidorową.
Co? Jaką sałatkę pomidorową? Na kanapeczki!
Mm. Kto by przypuszczał, że tak obrodzą w tym roku nam te wspaniałe pomidory. Czy pani się spodziewała tego? I zrywamy te wszystkie plony i do zobaczenia w następnym odcinku. Delik.
Jak powiedziałeś, że to już jest ostatnie wejście, ty.
To jest ostatnie wejście. Czy spodziewała się pani, że tak duże plony w ogóle będą w tym roku z tych pomidorów, które posadziliśmy z pestek?
Nie spodziewałam się żadnych plonów.
Kiedy pomidory uschły, miała pani nadzieję, że już nie będzie z nich nic.
Nie no, nie miałam już żadnej nadziei.
A to proszę.
A tu proszę.
Takie piękne plony. I to za darmo, proszę państwa, za darmo.
No gdzie za darmo? Ile zapłaciłeś za nasiona?
Dwa złote.
A za wodę?
Zero. Nie podlewałem ich w ogóle.
Nie no, podlewałeś, podlewałeś. Jeszcze O P R dostałeś za podlewanie cudzą wodą.
Trochę od sąsiadki wodą, bo nie miałem tu wody jeszcze.
Dalej nie masz.
Dalej nie mam. Proszę pokazać do telewidzów centralnie, nie wysypując. Piękne zbiory, proszę pani. Jeszcze tam są na krzakach.
No wiem, ale jestem nieprzygotowaną.
Sałatka z pomidorów! Wspaniały, we wspaniały sierpniowy wieczór. Jest z nami jeszcze degustator. Czy dokona pan degustacji? Proszę sobie wybrać pomidora. I proszę powiedzieć, co pan myśli o smaku tych wspaniałych pomidorów.
Są przepyszne. Słodziutkie, idealne i znakomite.
Proszę wybrać sobie jednego pomidora i proszę, wkła- wkładamy go do buzi, gryziemy mocno. Jaki on jest?
Bardzo dobre.
Przepyszne?
Mięciutki w środku, nie ma w ogóle nic twardego.
Eee, proszę pani, jak tam pomidory? Proszę powiedzieć, jak tam nasze pomidory?
Obrodziły i umarły.
Eee, nie są w najlepszej kondycji. Czy może mi pani podać czerwonego jednego? O, jakie suche. Dziękuję, dziękuję. Proszę państwa, to jest jeden z ostatnich pomidorów. Zdegustuję go.
Schło wszystko. Mm. Mm. Balkonowe mają wytworniejszą konsystencję.
Ile tu ich jest po prostu z tych kilku krzaków. Szok. Jakie one są w formie. Wspaniałe. Aż pękają. Soczyste i aromatyczne.
Zmarnowało się.
Spieszmy się zbierać pomidory. Tak szybko dojrzewają. To jest już ostatni zbiór. Nawet te zielone zbieramy, żeby już usunąć te krzaki. Dziękujemy bardzo za uwagę. Do widzenia. <laughs> I to już koniec sezonu. Wyrywanie krzaków pomidorowych, które już uschły i dają jeszcze resztki pomidorów, ale bardzo mało. Koniec.